Tak. Szanowni Państwo, otwieram nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Połańcu zwołaną na wniosek Pana Burmistrza. Serdecznie witam Szanowną Radę Miejską, witam Pana Burmistrza Jacka Nowaka, witam Panią Skarbnik Gminy Małgorzatę Żugaj, witam Pana mecenasa Pawła Krupę. Szanowni Państwo, witam wszystkich, którzy przybyli na sesję, są kierownicy i pracownicy urzędu. Również na sali widzę nowych wybranych, wybranych w wyborach radnych. Witam serdecznie. Szanowni Państwo, no wszystkie osoby, które są dziś na naszej sesji. Proszę Państwa radnych o potwierdzenie obecności poprzez głosowanie w systemie. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, na podstawie potwierdzenia kworum w systemie oraz listy obecności stwierdzam, że na obrady dzisiejsze będą prawomocne, a na sali jest piętnastu radnych. I Rada jest władna do podejmowania uchwał. Przechodzimy do, proszę Państwa, punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad. Ja odczytam porządek obrad. Proszę Państwa, punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, przejęcie, przyjęcie porządku obrad. Trzeci punkt, podjęcie uchwał. Pierwsza uchwała o numerze roboczym A, podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości, udzielenie bonifikaty. Projekt B, podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dziewięćdziesiąt siedem łamane na sześćset pięćdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Połańcu z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa świętokrzyskiego. To jest, dotyczy to sprawy opracowania dokumentacji projektowej dla zadania pod nazwą Przebudowa drogi wojewódzkiej siedemset sześćdziesiąt cztery w miejscowości Połaniec na odcinku od skrzyżowania z drogą krajową siedemdziesiąt dziewięć do ronda w kierunku miejscowości Łęg.
Proszę Państwa, punkt trzeci, punkt C porządku obrad. Uchwał, podjęcie uchwały w sprawie zmian uchwały nr dziewięćdziesiąt siedem łamane przez sześćset pięćdziesiąt cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Połańcu z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa świętokrzyskiego, opracowanie dokumentacji projektowej dla zadania pod nazwą Rozbudowa drogi wojewódzkiej siedemset sześćdziesiąt cztery na odcinku Rudniki Połaniec do drogi krajowej siedemdziesiąt dziewięć. Projekt D, proszę Państwa, podjęcie uchwały w sprawie dopłaty do ceny jednego metra sześciennego dostarczonej wody oraz jednego metra sześciennego odprowadzonych ścieków wynikającej z taryf na zbiorowe zaopatrzenie w wodę i zbiorowe odprowadzenie ścieków na terenie miasta i gminy Połaniec. Punkt czwarty, ostatni, zakończenie obrad. Proszę Państwa, czy są jakieś propozycje zmian? Bardzo proszę. Nie ma zmian, proszę Państwa, wobec powyższego obowiązuje nas porządek obrad, ten, który Państwu przedstawiłem. Jeszcze, proszę Państwa, przegłosujemy w systemie. Bardzo proszę. Dziękuję bardzo za piętnaście, także tak jak powiedziałem, obowiązuje nas ten porządek obrad. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu trzeciego, podjęcie uchwał. Pierwszy projekt o numerze roboczym A, podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości i udzielenie bonifikaty. Bardzo proszę, pani skarbnik, tak? Pani kierownik, proszę bardzo.
W związku z dokonanym rekonesansem nieruchomości przeprowadzonym w dniu szóstego lutego dwa tysiące czwartego roku przez Ministerstwo Obrony Narodowej oraz pisma Ministerstwa Obrony Narodowej z dnia czwartego kwietnia dwa tysiące czwartego roku w sprawie rozważenia możliwości sprzedaży nieruchomości gruntowej na strefie inwestycyjnej E, referat mienia komunalnego opracował projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zbycie nieruchomości i udzielenie bonifikaty. Paragraf pierwszy tej uchwały to wyrazić zgodę na sprzedaż w trybie bezprzetargowym na rzecz Skarbu Państwa Rejonowego Zarządu Infrastruktury w Krakowie niezabudowanych nieruchomości gruntowych stanowiących własność gminy Połaniec położonych w Rudnikach gmina Połaniec. I tu, proszę Państwa, nie będę czytać wszystkich numerów. Jest to powierzchnia trzydziestu hektarów, trzydzieści osiem arów, osiemdziesięciu siedmiu metrów. Paragraf drugi tej uchwały to bonifikatę ustala się w wysokości dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wartości nieruchomości. Paragraf trzeci, trzeci tracą moc uchwały, to jest pięćdziesiąt osiem przez trzysta siedemdziesiąt jeden przez dwa tysiące osiemnaście Rady Miejskiej w Połańcu z dnia dwudziestego drugiego marca dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie w drodze przetargu na okres dwudziestu pięciu lat nieruchomości gruntowych położonych w Rudnikach gmina Połaniec, stanowiących własność gminy Połaniec.
Uchwała nr czterdzieści dwa przez trzysta dziesięć przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Połańcu z dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące pierwszego roku w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie nieruchomości gruntowych położonych w Rudnikach gminy Połaniec, stanowiących własność gminy Połaniec na czas powyżej trzech lat. I uchwała nr osiemdziesiąt cztery przez pięćset trzydzieści osiem przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Rady Miejskiej w Połańcu z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie nieruchomości gruntowych położonych w Rudnikach gminy Połaniec, stanowiących własność gminy Połaniec na czas oznaczony powyżej lat trzech. Stosownie do postanowień artykułu trzydzieści siedem usta-, ustępu drugiego punktu drugiego ustawy o gospodarce nieruchomościami, nieruchomość jest zbywana w drodze przetargowej, jeżeli zbycie następuje między Skarbem Państwa a jednostką samorządu terytorialnego oraz między tymi jednostkami. Ministerstwo Obrony Narodowej pismem z czwartego kwietnia dwa tysiące czwartego roku złożyło wniosek o rozważenie możliwości sprzedaży nieruchomości gruntowych z obszaru trzeciego, obszaru czwartego, strefy inwestycyjnej E, stanowiących własność gminy Połaniec o łącznej powierzchni siedemnaście arów czternastu metrów w drodze bezprzetargowej wraz z udzieleniem dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent bonifikaty od ceny nieruchomości na rzecz Skarbu Państwa Rejonowego Zarządu Infrastruktury w Krakowie. Dodatkowo prosząc o rozważenie możliwości sprzedaży nieruchomości gruntowych z obszaru pierwszego oraz obszaru drugiego strefy inwestycyjnej E stanowiącej własność gminy Połaniec o łącznej powierzchni pięciu hektarów pięćset metrów oraz pozostałych nieruchomości ze strefy inwestycyjnej E stanowiącej własność gminy Połaniec w drodze bezprzetargowej wraz z udzieleniem dziewięćdziesięciu dziewięciu procent bonifikaty od ceny nieruchomości na rzecz Skarbu Rejonowego Zarządu Infrastruktury w Krakowie. Wniosek Ministerstwa Obrony Narodowej został podyktowany tym, iż w związku z systematycznym zwiększaniem liczebności oraz potencjału obronnego Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej w ramach pakietu wzmocnienia wynikającego z ustawy z dnia jedenastego marca dwa tysiące drugiego roku o obronie Ojczyzny niezbędnym jest pozyskanie nieruchomości celem dyslokacji nowo formowanych jednostek wojskowych. Prowadzone przez stronę wojskową analizy ukierunkowane na lokalizowanie nowo tworzonych pododdziałów wojskowych w południowo-wschodniej części kraju wykazały potrzebę pozyskiwania nieruchomości położonych między innymi na terenie gminy Połaniec. Nieruchomości te zostaną wykorzystane na realizację potrzeb bezpieczeństwa i obronności państwa, co w konsekwencji przyczyni się do zwiększenia możliwości obronnych sił zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Mając na uwadze artykuł sześćdziesiąt osiem ustęp pierwszy ustawy o gospodarce nieruchomościami, właściwy organ może udzielić bonifikaty od ceny ustalonej zgodnie z artykułem sześć ustępu trzy na podstawie odpowiednio zarządzenia wojewody albo uchwały Rady lub Sejmiku, jeżeli nieruchomość jest sprzedawana na cele mieszkaniowe, na realizację urządzeń infrastruktury technicznej oraz innych celów publicznych. W związku z tym proszę o podjęcie niniejszej uchwały.
Dziękuję bardzo. Ja zapytam o opinię komisji, proszę bardzo.
Komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały.
Przepraszam, pozytywnie to znaczy jednogłośnie, czy...
Jednogłośnie pozytywnie.
Dziękuję. Czy jakieś pytania są jeszcze w tym temacie? Z uwagi na to, że nie byłem na, na komisji, chciałbym zapytać pana burmistrza, ile mamy, ile mamy pewności, że ta inwestycja, znaczy ta jednostka powstanie w Połańcu, czy, czy to jest tylko taka przymiarka, czy, czy mamy pewność?
Panie Przewodniczący, do nas Ministerstwo Obrony Narodowej zwróciło się z pismem o zastosowanie właśnie tej bonifikaty i przekazanie tych gruntów i my to czynimy. Natomiast tutaj również jest to podkreślone jako priorytetowy charakter tego zagadnienia i dlatego to dzisiaj czynimy. To jest podjęcie uchwały właśnie w tej sprawie.
Proszę bardzo.
Bo, tak, bo tutaj na komisji pan radny nam troszkę zarzucił, że materiały były wczoraj za pięć trzecia, państwo dostali informację. Pismo przyszło w piątek o godzinie siedemnastej, już po godzinach pracy urzędu. Zważywszy na priorytetowy charakter, dziewczyny zostały tak naprawdę po wyborach, gdzie pracowały w niedzielę cały dzień, zostały wczoraj, żeby te materiały do państwa dotarły. Również bardzo istotna była właśnie ta uchwała o tych dopłatach do cen wody i ścieków, więc zważywszy na to, że ta sesja była zwołana pod kątem tych terenów właśnie w Rudnikach, dołożyliśmy te uchwały, które wydawały nam się na ten moment niezbędne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja mam tylko jeszcze jedno pytanie, bo nie ma ceny, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bezpieczeństwo kraju, prawda, ale czy robiliśmy takie rozeznanie, ile to bezpieczeństwo będzie, będzie nas na, na, ten, na dzisiejszy dzień kosztować, bo rozumiem, że za jeden procent sprzedajemy te, te kwoty, te tereny, tak? Jakie to, no może takie porównanie, no trudno powiedzieć o straty, ale, ale nie, nie było.
Taka... Znaczy na tamtym posiedzeniu było. Agnieszka tu ma, tak? To pod.
Ja, proszę Państwa, sobie to wyliczałam, że, że te trzydzieści hektarów, trzydzieści osiem arów, osiemdziesiąt siedem metrów, w tym rejonie nabywaliśmy siedemdziesiąt tysięcy za hektar, prawda? Plus, i plus jeszcze do tego dochodził drzewostan, czyli jak był drzewostan, to był doliczany do ceny nieruchomości. Nie wyliczałam tego drzewostanu, bo po prostu tu rzeczoznawca musi zrobić, przedstawić taką analizę, iść w teren i zliczyć. Natomiast co do gruntu, biorąc te siedemdziesiąt tysięcy za hektar, to wychodzi dwa miliony sto dwadzieścia siedem tysięcy dwieście dziewięć złotych. jeden procent z tego to jest dwadzieścia jeden tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote dziewięć groszy.
Znaczy, ale tereny, te wszystkie tereny, które sobie my tutaj armia...
Te tereny, które stanowią naszą własność, które przedstawiałam Państwu, które, po których powierzchnia wynosiła trzydzieści hektarów, trzydzieści osiem arów, osiemdziesiąt siedem metrów, bo tyle jest przedmiotem niniejszej uchwały.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, udzielam głosu radnemu Krzysztofowi Zającowi, proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja tylko przypomnę, że już było spotkanie wspólne komisji wszystkich, gdzie żeśmy tą bonifikatę ustalili na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a to było dziewięćdziesiąt dziewięć procent tylko z tego powodu, żebyśmy byli konkurencyjni w stosunku do innych lokalizacji innych gmin. Dziękuję.
Ale nie rozumiem tego, tej wypowiedzi. Ja nie byłem na tej komisji, panie radny, dlatego też miałem prawo zapytać.
Dlatego, panie przewodniczący, mówię, że było już kiedyś posiedzenie wspólne komisji zwołane i tam żeśmy ustalali tą bonifikatę dziewięćdziesiąt dziewięć procent lub darowiznę, bo takie dwie opcje wtedy poszły w piśmie. A dzisiaj po prostu w związku z tamtymi komisjami i tym zatwierdzeniem tej bonifikaty wtedy, również dzisiaj na komisjach, podejmujemy taką uchwałę.
No to jest zrozumiałe, nie? Ale warto przypomnieć. Udzielam głosu panu radnemu Andrzejowi Wawrzyńcowi.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, bezpieczeństwo nie ma ceny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę już nikogo do dyskusji. Także proszę Państwa, przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały o numerze roboczym A. Bardzo proszę o zagłosowanie w systemie. Dziękuję bardzo. Za piętnastu radnych. Uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu, do punktu B. Roboczy, punktu B uchwały. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dziewięćdziesiąt siedem na sześćset pięćdziesiąt trzy na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Połańcu z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa świętokrzyskiego. Opracowanie dokumentacji projektowej dla zadania pod nazwą Przebudowa drogi, drogi wojewódzkiej siedemset sześćdziesiąt cztery w miejscowości Połaniec na odcinku od skrzyżowania z drogą krajową siedemdziesiąt dziewięć do ronda w kierunku miejscowości Łęg. Bardzo proszę o wprowadzenie. Pani skarbnik.
Zgodnie z sugestią Regionalnej Izby do treści uchwały o udzieleniu pomocy rzeczowej wpisujemy wartość zadania, którą na chwilę obecną mamy oszacowaną na dwieście trzydzieści pięć tysięcy. Kwota ta była pokazana w W P F-ie, nie była pokazana w uchwale o pomocy rzeczowej, ponieważ byliśmy jeszcze przed rozstrzygnięciem przetargu i podpisanym, podpisaną umową z wykonawcą. Natomiast stosun-, stanowisko jest takie, że powinna się ona pojawić w uchwale już w tym momencie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o opinię komisji. Proszę.
Komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania jakieś w tym temacie? Nie widzę pytań. Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania w systemie nad projektem uchwały o numerze roboczym B. Bardzo proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. Za głosowało piętnastu radnych. Uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do projektu C uchwały. Projektu uchwały. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr dziewięćdziesiąt siedem łamane na sześćset pięćdziesiąt cztery łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Połańcu z dnia dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie udzielenia pomocy rzeczowej dla województwa świętokrzyskiego. Yy, Opracowanie dokumentacji projektowej dla zadania pod nazwą Rozbudowa drogi wojewódzkiej siedemset sześćdziesiąt cztery na odcinku Rudniki Połaniec do drogi krajowej siedemdziesiąt dziewięć. Bardzo proszę o wprowadzenie. Pani skarbnik.
Analogiczna sytuacja jak do poprzedniej uchwały. Tutaj kwota, którą mamy zabezpieczoną w W P F-ie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty to siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię komisji. Proszę bardzo.
Komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania w tym temacie? Nie ma pytań, nie widzę. Proszę Państwa, przechodzimy do głosowania w systemie nad projektem uchwały o numerze roboczym C. Bardzo proszę o zagłosowanie. Dziękuję bardzo. Za piętnastu radnych uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, bardzo ważna uchwała dotycząca dopłaty do ceny jednego metra sześciennego dostarczonej wody oraz jednego metra sześciennego odprowadzonych ścieków. To jest bardzo istotna uchwała i cieszę się, że ona jest. Uchwała w kierunku mieszkańców. Bardzo proszę o wprowadzenie.
Ustawa o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i zbiorowym odprowadzaniu ścieków daje uprawnienia Radzie Gminy do podjęcia uchwał w sprawie dopłat do cen wody i ścieków. W związku z powyższym przygotowana została uchwała, uchwała w sprawie dopłat. I tutaj chcę powiedzieć, że te dopłaty do każdej grupy taryfowej są o jeden złotych więcej niż dotychczas obowiązujące. I tak, ustala się dopłaty do ceny jednego metra sześciennego wody do pierwszej grupy taryfowej odbiorców w wysokości dwa sześćdziesiąt dziewięć brutto do każdego metra sześciennego wody. Ustala się dopłaty do jednego metra sześciennego odprowadzanych ścieków I ustala się do pierwszej grupy taryfowej odbiorców w wysokości dwa sześćdziesiąt dwa brutto do każdego jednego metra sześciennego ścieków do kanalizacji grawitacyjnej dla gospodarstw domowych i dla trzeciej grupy taryfowej odbiorców w wysokości trzy dwanaście brutto do każdego jednego metra sześciennego odbiorców odprowadzających ścieki kanalizacją ciśnieniowym. Dopłaty będą, i tutaj prosiłabym o korektę. W paragraf piąty zastępuje się. Dopłaty obowiązują od dnia pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do dnia trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Paragraf szósty zastępuje się wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Połaniec i dodaje się paragraf siódmy, który otrzymuje brzmienie. Uchwała podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Ponadto jeszcze w uzasadnieniu w punkcie czwartym dodaje się grupa czwarta i dalszy zapis zostaje gmina Połaniec. Do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pomyliłam. Dopłaty obowiązują od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Od pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego tego roku do trzydziestego, to przepraszam, kwietnia, kwietnia na jeden rok. W związku z powyższym proszę o podjęcie przedstawionej uchwały.
Dziękuję bardzo. Pytania do pana przewodniczącego. Proszę bardzo, opinie.
Komisje pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały jednogłośnie.
Auto?
Z auto po, poprawkami, tak.
Dziękuję bardzo. Czy są, są jakieś pytania w tym temacie dość istotnym? Jest. Udzielam głosu pani radnej Małgorzacie Walenciak. Proszę bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja chcę się zwrócić do pani skarbnik. E, Mamy tu fajnie odczytane te e, wartości, które ceny, które będą e, dopłatą. Proszę powiedzieć mieszkańcom, o ile wzrosną wszystkie te dopłaty. Dziękuję.
Globalny wzrost na cenie wody złotówka rocznie to jest ponad sto tysięcy koszt budżetu. Ścieki no troszkę więcej, bo tam jest większa ilość, około stu dwudziestu tysięcy rocznie jest to więcej w skali no, całego.
No, no zależy to, no jest do każdego zużytego metra, tak, wody. Wiadomo, że jak są lata suche, to zużycie jest większe, bo mimo wszystko nie wszyscy mieszkańcy mają założone to, to wodomierze do celów gospodarczych, bo tam te dopłaty nie obowiązują, natomiast no złotówka jest to w granicach sto tysięcy rocznie.
Czyli generalnie o złotówkę we wszystkich grupach, zarówno za wodę, jak i za ścieki, oprócz oczywiście firm.
Łą...
Wzrosną dopłaty o jedną złotówkę do każdego metra
E...
Niż dotychczas obowiązujące, dodam.
sześciennego wody.
Tak.
Tak, tak, tak. O złotówkę na każdym metrze wzrośnie.
Tak.
Dziękuję.
A ja zadam takie proste pytanie, bo w zasadzie nie policzyłem. Czy ta złotówka zrekompensuje te podwyżki, które były od listopada? Bo obiecywaliśmy mieszkańcom, że utrzym, utrzymamy poziom z ubiegłego roku. Czy ta złotówka wystarczy na pokrycie tych podwyżek, które były jakby poza nami?
Teraz otworzę sobie decyzję. I decyzja była z dwudziestego dziewiątego września. dwudziestego dziewiątego wpłynęła, decyzja jest też dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I tutaj ta cena, od, czyli teraz obowiązuje ona przez rok, to było sześć czterdzieści siedem, a od trzynastego miesiąca wzrośnie o, dodatkowo o trzydzieści cztery grosze. Czyli od października wzrośnie woda o trzydzieści cztery grosze, natomiast ścieki o dwadzieścia trzy grosze. Bo decyzja jest zatwierdzana na dwanaście miesięcy, czyli weszła w dwudziestym trzecim, dwudziestego dziewiątego września jest, czyli tak jak gdyby od października liczymy, że ten, czyli do września będzie, a od września wzrośnie na o trzydzieści cztery grosze na metrze sześciennym wody i dwadzieścia trzy grosze na ściekach. Bo jest, w tej chwili jest, było, jest sześć czterdzieści siedem, a po tym okresie będzie sześć osiemdziesiąt jeden woda, a ścieki są dziewięć trzydzieści osiem, a wzrosną do dziewięć pięćdziesiąt pięć.
Jakby w naddatku. Okej. To oczywiście tak. Bardzo dobrze.
Udzielam głosu panu radnemu Zbigniewowi Rodenkowi.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Ja tylko się tak od, odniosę lekko do słów burmistrza z poprzednich sesji, którym i ze spotkań z mieszkańcami, który mówił, że zrobimy wszystko, żeby ceny wody utrzymać, żeby nie wzrastały, wypełnione z naddatkiem jeszcze. Czyli nie to, że obietnica, ale realne działanie. Dzięki bardzo.
Ja oczywiście odniosę się do tego, myśmy tu nawet na sesji rozmawiali o tym, że, bo to było takie zamieszanie odnośnie tej, tej ceny, tej wody, takim krótkim stwierdzeniem, żeby te ceny, które są te podwyżki, żeby one były zrekompensowane i one są dzisiaj zrekompensowane i to z nadatkiem. Także super, zapraszam Państwa do głosowania w systemie. Przepraszam, nie zauważyłem. Proszę bardzo, udzielam głosu pani radnej Małgorzacie Walencie.
Przepraszam najmocniej. Proszę Państwa, zwróciłam jeszcze jedną uwagę na cenę dopłaty, dlatego że miałam głosy w moim okręgu, że ktoś się zwrócił do mnie, dlaczego nie ma większych dopłat dla osób, które korzystają z kanalizacji ciśnieniowej. I tutaj punkt drugi wyraźnie mówi, w punkcie pierwszym jest dopłata do jednego metra ścieków, oczywiście z bytowych, z domów, dwa sześćdziesiąt dwa, a trzecia grupa, czyli to osoby, które korzystają z kanalizacji ciśnieniowej, mają trzy dwanaście. Proszę, to, dlatego to mówię, żeby mieszkańcy słyszeli.
Tak, tak już było w poprzedniej uchwale.
pięćdziesiąt groszy, tak było w poprzedniej uchwale.
Tak.
Mają pięćdziesiąt groszy na metrze sześciennym większą dopłatę ci, co korzystają z kanalizacji ciśnieniowej. Dziękuję.
Tak, proszę Państwa. Dyskusji nie ma. Żebyśmy się nie, żeby się ktoś nie rozmyślił, szybko, szybko zagłosujmy nad projektem D w systemie. Proszę bardzo, głosujemy. Chce mi wejść. Dziękuję bardzo. Za głosowało piętnastu radnych. Uchwała została przyjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do punktu czwartego, zakończenie obrad. Z uwagi na to, że wyczerpaliśmy zaplanowany porządek obrad, dziękuję wszystkim za przybycie i zamykam sesję. I życzę miłego popołudnia. Dziękuję bardzo.